Siemaneczko, ziomeczki. <clears throat> Z tej strony Koksiarek123. A dzisiaj ze mną jest
Andrzej, siemaneczko. To jest odcinek 7. Mapa typowa Polska Wieś.
od Mafii Solec.
V2.
Mafii Solec.
No. W tym odcinku będą żniwa. Pole to zaraz wam pokażę. To chodźcie więc za mną. O, właśnie te. Tu.
Tak, tak, tak.
O.
I będzie na tym balowanko i żniwo.
I nowe maszyny będą, co nie?
No i nowe maszyny, czyli jest żniwiarka do zbóż Rostelschmann z
Kombajn.
wózkiem i kombajn Vector. No i tak się prezentuje kombajn.
No.
Już szósty odcinek będzie na YouTubie, może jeszcze dzisiaj. Siódmy też chyba dzisiaj będzie. Mogłeś tam jechać tutaj dookoła farmy. Ej. Tak, my zawsze jedziemy.
Ten pierwszy.
No to jedź. Tylko żebyś się zmieścił tak. Vector 420. To jest. Jeszcze maszyny to będzie New Holland będzie pod Perasę. A ta 912 będzie pod przyczepy. No i tam chyba Andrzej też weźmie tam swoją jedną przyczepę. Czekaj, popchnę ci ją.
O. O, dobra, starczy.
Ło! Weź co zróbmy. Ej, stój, stój. Ja teraz zapnę ją tu, ten header. Ups, do rantu wjechałem. Dobra, jedź. I ten Rostelschmann był za klasa dominatorka. Nie dziwcie się. Bo ten niby klas miał dużo opcji. Na ten nie ma w ogóle, tylko te podstawowe.
Header to jest 6-metrowy. I możesz tam coś powiedzieć, jak chcesz.
Ja na razie nie. A co ja mam powiedzieć, no?
No, pomyśl.
A u mnie by się przydało też żniwa zrobić, co nie?
Robimy.
No to jest rzepak?
Co? Który?
To co teraz kosisz?
Nie, jęczmień.
A, sorry.
Rzepak masz z lewej strony farmy.
Ja widzę.
Ups. Jak coś to może presować jak chcesz, albo przyczepy przywieź.
Jedną ci tam przywiozę, zaraz ci drugą tam przywiozę.
Tam są dwie moje, to weź to zrób, weź tą twoją przywieź, tą jedną.
No przywiozłem, no.
No, dobra.
Jeszcze jedną przywiozę, co nie? Tą twoją.
Ja mam dwie tam podpięte.
Jedna starczy.
No to tą weź, tą zieloną PTS-kę. Auto, no PTS-kę, no. Fajnie kosi.
No to dobrze.
Tylko nie wiem, trochę powiem tak, widzowie, że nie wiem, czy trochę nie jest za duży ten kombajn na tą farmę.
Czy co? Wy co to piszcie w komentarzu.
Tak nie wiem, czy będą pisać, bo oni się chyba wstydzą.
Nie wstydźcie się.
A, przyjechał... No, za ten Ursusik 12. Nie, to jest Zatorek, o. Zatorek z przyczepką.
Co my mieliśmy te? O.
Ups.
Maszyny.
Można się pomylić.
A ty nie zauważyłeś nawet, że New Holland przyjechał.
I New Holland z czym to jest? Z prasą ruską. No i 912 z PTS-ką.
Ile tam masz dopiero ten procent?
Pół baku.
O ty.
6 ton tu wlezie do tego kombajna. To ci powiem, że jeszcze może być te pole, co jest obok, ten jęczmień. Chyba jeszcze dzisiaj skoszę. Ci powiem. Albo jak się uda, to można dzisiaj 3 pola skosić. Jak myślisz? Że tą pszenicę, co jest ta i te dwa jęczmienie, no.
O, nawet i cztery. Moim zdaniem to nawet i cztery.
Żeby przyczep starczył.
Spokojnie się
Sprawdź, czy będzie ci w ogóle pracować to.
Pasuje.
A ile jedziesz na godzinę?
10 to ustawię. No.
To ustaw na 10. To niech ona 110, ile? 110 chyba 40.
90, 110.
A, to 90.
No. Jutro kuzyn przyjeżdża mój. Wisz?
Aha.
Z psem.
Z psem?
Z psem.
Czemu z psem przyjeżdża?
No bo kupił psa sobie, nie?
Aha.
I to jest głupie w tej ruskiej prasie, że nie ma tej piszczałki. Można się zagubić.
Omijak.
Trochę. Wiecie?
I omijak ci wyszedł.
Wiem, widzę. Tam.
Ci powiem, że już mam 90%.
Skosisz to co?
No nie wiem, chyba już będę mieć pełny. Ej, dawaj tu przyczepę.
Ile tam masz?
Seta. Mam setę.
To jadę tym.
Fajna rura, podwójna taka.
Jak podwójna.
No jest rura i jest taka jeszcze mniejsza rurka.
A ciekawe po co, co? A no widzę, widzę.
Jak widzieliście, szósty odcinek będzie dzisiaj, też to samo będzie. No, nie to samo jak teraz, tylko był taki jeden inny odcinek.
Oglądajcie pan.
No. Ten szósty odcinek i ten siódmy odcinek będzie od razu na YouTubie.
I może ósmy. Tak zdążymy, co ja?
No, jak coś to możesz powiedzieć coś o tam, jak to się nazywa.
Pozdrawiam wszystkich z klasy mojej. Szczególnie Dominika. Jak można. Nie?
No.
A ty kogoś pozdrawiasz? Co?
O mnie prosi w komentarzu, pamiętam ostatnio, dość, nie wiem teraz kiedy, jakiś Wiktor Hanulok. Dokładnie nie wiem, kto to jest, ale prosi mnie o pozdrowienia. No to pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich z mojej klasy, żeby nie było. No i kto chce grać, zapraszamy.
To piszcie, no. Też będziecie mieć w opisie.
Wszystko będzie w opisie. A te mody, które widzieliście, podamy na TeamSpeaku.
No. Chyba macie mapę Solec, co?
Jak macie, no to I te, jak chodzi ten, to wszystkie maszyny, które nawet były w szóstym odcinku. <coughs> I teraz co teraz są? To będą podane w te maszyny będą, znaczy się, na TeamSpeaku podane. Jeszcze raz. I te z modpacku od Mafii no to chyba macie.
Zauważyłeś to, że jak był ten mały kawałek, to mało sypało, co nie?
No.
To jest właśnie dobre.
Żeby był pełny pas, to musi być cały pasek headera musi robić.
No, to jest właśnie dobre, co nie?
No. Ja zaczynam drugie pole i tą pszenicę też się zrobi. Dodatkowo.
No dobra, dobra. Spoko.
I widzowie, w kolejnym odcinku, czyli w ósmym odcinku, będzie nowy nabytek postawiony na tym polu pszenicy. Tylko tej pszenica będzie teraz skoszona.
A dopiero zobaczycie.
A zobaczycie to w...
Może w następnym odcinku będzie orka, co nie?
No, nie wiem, albo będą jeszcze żniwa. Ci powiem tak, że jeszcze kilka pól do skoszenia.
No. Jeszcze dużo nam zostało. I właśnie potrzebujemy tych chętnych, żeby z nami grali, bo...
No, kto chce zagrać, bo jest rekrutacja na jedną albo na dwie osoby, bo niby będzie kiszonka.
No.
Będzie kiszonka. Jest takie coś, że kombajn do kiszonki jest jednorzędówka, czyli na jeden rządek będzie brać.
Właśnie i potrzeba ludzi.
I zrobimy tak, widzowie, że będą dwie rzędówki, jednorzędówki i będą dwa kombajny i dwa tak,
Przyczepyło.
no dwie przyczepy będą.
Ile tam masz procent?
36. I będzie tak, że na dwie jednorzędówki i na dwie przyczepy i na dwa ciągniki, o. Tak. Fajny jest ten Rosterszman. Wektor, kurde. A to jest ten Rosterszman, taki podobny. To już musisz tak...
Tam dopiero jest ile? 40%, o.
42 tu jest. 3 w tym. A ta PCSK ma 9900 ton. Koniec. Podjedź mi. O nie.
To jedź tam.
Gdzieś pszenicę tam skosi, czy nie?
No, pszenicę już biorę. To musisz podjechać tym drugim ciągnikiem z przyczepą.
No, on jest tam, czy nie?
Ups.
Dzięki, czekaj, weź się jeszcze cofnij.
No, na to pole już jedziesz.
A na które? Co?
No nie wiem. Dobra, zaczynamy tę pszenickę. Jak coś, to możesz coś powiedzieć o kolejnym sezonie, bo jak mówiłeś w szóstym odcinku.
No, a właśnie, dobrze, że mi przypomniałeś, bo...
To wysłów się z tym, coś chciał powiedzieć.
Dobrze, bo dojdziemy do 20 odcinków, może do 20...
20 więcej, no.
No, może do 21, 5 albo do 20.
5.
To będzie nowy sezon, jak to można powiedzieć.
No.
No, mody będą leśne, wiecie o co chodzi.
Czyli to będzie taki...
Trochę sezon leśny, o.
Czyli powiem wam tak, widzowie, daj mi, mogę powiedzieć to.
Tak, tak.
Czyli to będzie niby zawód drwal, tak jak było u Mikiego. No i możesz dalej mówić.
UBHS Alloka.
Albo, no jakoś tam wymyślimy. No mów dalej.
Daję głos temu Koksiarkowi.
Teraz daję tobie głos.
A ja tobie.
Już nie muszę nic powiedzieć, teraz ty.
A ja też. <laughs>
No powiedz z tym sezonem o co będzie, czy coś takiego.
No. To jak mody będzie ten, mody bierzemy od no, od Alloka, czy nie?
Ale no mody będą BHZ Unlock, mapkę to tam znajdziemy. Albo weźmiemy od Unlocka.
No, albo też od niego. No. Też polecam jego mody.
Mod.
Może w przyszłości zagra z nami, czy nie?
A powiedz mi tak, jakie tak ogółem maszyny, czy modpack jakiś, czy coś takiego?
Ale co, czy jakiś modpack będziemy robić, czy jak?
Czy pobieram jakiś modpack, czy coś takiego?
Nie wiem jeszcze, zastanowimy się, może pobierzemy. Może nieraz będziemy z tego odcinku, z tego sezonu jeszcze nagrywać, nie wiem. Jak to można.
Nie wiem, czy powiem. Jakoś wyjdzie tam. Dobra, już skosiłem pole.
O!
50%. Teraz się tutaj wyładujemy. Do autosanki.
A właśnie, bo ty chciałeś ten, prasować, to prasuj se, chcesz. To?
Jeszcze tak trzeba kombajna schować.
No, to ja jadę te zboże, co nie? Wysypać.
No to weź tego Zetora. Co tu jest?
No, bo jeszcze tu co ja jadę.
No to musisz najpierw weź tego Zetora, co tu jest. Ten co tu jest, z tą zieloną autosanką.
No, no.
Muszę jakoś header dać na wózek.
U ciebie też można sprzedawać zboże, wiesz?
Ale nie wiem, czy w ogóle sprzedaż u mnie. Bo tam nie wiem dokładnie,
Jak to nie sprzedam?
które się sprzedaje. No ale będzie bliżej to. Ops. Czyli żniwa dzisiaj są skończone. Aż 3 pola. Aż. Ale na 6-metrowy header to.
Maksymalnie.
Tu są belki z tamtego pola.
Raz, dwa poszło, co nie?
Co?
Raz, dwa poszło, co nie?
No. To jest tak, że ledwie się mieści. Dobrze, że... Uuu, prawie 4000 przyszło. Tylko to dzieliło tak na pół. No, jak tam widzicie, w szóstym odcinku był ten manik z lawetą. I tam jest ten auto szeryfa. Tam będzie tak fajnie ten zrobiony. Dobra, weź.
Będzie jak taki sztuczny.
No. To ja wezmę już ten header.
Spoko, spoko.
Dobra. To jest twoja 60.
Na razie niech jest u ciebie, co nie?
Co?
Na razie niech jest u ciebie, co nie?
No to już tak ci jadę, bo tam już jadę, no to. Ale tego zboża było? W tej PTSC.
Ja wiem, ale gdzie? Pszenicy?
Jęczmienia.
Ja nie wiem, nie zauważyłem, to jest 60.
No przecież jedziesz nią.
Co?
Przecież masz tą przyczepę.
Ja jadę z... no.
No jęczmień, no.
No, 63%, nie?
To ile było ton?
A ja wiem, ile to jest.
Chyba 7.
Prawie stówę.
Nie, 14 tysięcy prawie przyszło. Dobra, to sobie trochę my popracujemy. Pokażę wam, jak chodzi ten New Holland. Fajny jest.
Koguciki.
A właśnie, miałem się ciebie zapytać, kiedy będą sianokosy?
A siano kosy będą... Teraz nie wiem, w którym odcinku, ale ci powiem tak, że skosimy wszystkie pola zbożowe, czyli tam rzepak to ten, to możemy to kiszonkę zrobimy jakaś po sianokosach.
No.
No to czyli tak, musimy najpierw skosić wszystkie pola zbożowe, tam rzepak ten. Później sianokosy mogą być, a później będzie kiszonka na koniec. No i później będzie kultywacja, siewy i oprysk, no i koniec serii.
No.
Może. Zobaczy się jakoś tam, Andrzej.
Nowa. Co, szkoda ci tego, czy nie?
Czego?
No tej serii.
No, trochę. No takie maszynki fajne, kurde.
O, mi też.
Fajne masz.
Fajnego Zetora. Może Zetor będzie nawet ten mój, albo... Znaczy gdzie? Ale może Modpack będzie też będzie.
Powiem wam... Ale powiem tak, że w serii będzie ten tir z lawetą i będzie jeszcze...
No. No.
Co?
Może Zetor albo Ursusy, nie? I Kombajn.
Jeszcze będzie ten auto szeryfa.
O no. Do jakichś zatrzymywania po pijaku?
Nie, no będzie takie, że... Takie pokazywanie, jak kto tam pracuje, albo co. <clears throat> Albo ci powiem tak, Andrzej, że weźmiemy może taką mapkę, bo teraz wyszła mapka z LS-a 9. No to może na tej mapie będziemy robić sezon.
Nie wiem nawet, no musiałbym zobaczyć, wiesz?
Jest odcinek u Mister Adama 15 z Mafią Solec. Że sprawdzanie map.
Zaraz zobaczę. Aha. U Mister Adama?
No.
Prawda? Aha, to zaraz sprawdzę.
Bo on kręci tą serię, że sprawdzanie map, no to u jego tak tam chyba jest. Bo teraz patrzyłem.
No ja wiem, no.
No teraz patrzyłem przed nagrywaniem
No.
i powiem tak, że może być, bo pola są takie dość, dość, nie takie.
Ale ten sezon będzie ten, czy nie?
Co?
Ta, no. Leśny będzie na tamtej mapie, czy nie?
Aha! Aha, nie, a nie, bo ja a nie, to mi chodziło, że... Przepraszam, widzowie, no.
To znaczy się, że...
Co to sprawdzenie mapy Solver? Jakoś tak?
Nie, no mi chodziło, że tam te zbożowe, tamten.
Aha, no to też możemy, czy nie, zrobić.
Ale to widzowie, podeślijcie linka do mapki z tym, z lasem i z tartakiem tym, żeby nie było. Jak się spodoba, to map... To czy...
Ja tam widziałem, czy nie, to tam były pola różne. U tego Alloka, czy nie?
Ale mi chodzi o las. Że lasy to takie ten.
No lasy też są.
No tam chyba mapka jest. Jest tam była mapka w ogóle tak.
No była.
Dobra, widzowie, to czyli tak. W dzisiejszym odcinku było co?
Żniwowanie, prasowanie i co to mogło być?
No i było zwożenie zboża.
I wywożenie. No.
Czyli były
Dobra, tak.
dwa pola jęczmienia, jedno pszenicy, no i prasowanko z tych pól. Maszynki widzieliście jakie były. No to czyli tak. Kto zapraszamy, robimy rekrutację od 1 do 2 osób, żeby...
Od dnia od dnia no 2000, od 2015 dzień 11 do którego? Miesiąc jak?
Czekaj, dzisiaj jest 11 grudnia.
12.
Nie.
12.
12?
No.
A nie 11?
Czekaj, zaraz sprawdzę. 12. 12.
No to czyli tak. Rekrutację robimy od dzisiaj, czyli 12 w sobotę. Czyli do za tydzień. W sobotę. Czyli będzie niby jednotygodniowa.
I w Wigilię zobaczycie, co będziecie. Raczej w Sylwestra zobaczycie, co będzie. My już mamy dla nich, co nie? Niespodzianka.
Jak będzie Sylwester? Nie wiem, czy Andrzej wytrzymie do 12, może dalej.
Nie, chłopak, ja wytrzymam.
Nie będzie fajna niespodzianka.
I w Sylwestra o godzinie 12 coś się odbędzie.
Zrobimy live'a.
Zobaczycie.
Widzowie, będzie live o 12 w Sylwestra. Jak się zacznie Sylwester. I będziemy to kręcić.
No właśnie.
Zamiast po co robić odcinek, będzie od razu live.
30.
Na YouTube.
No.
Będzie na YouTube live.
Od której do której będą na przykład od 18 do 20. Nie do 20, tylko do drugiej w nocy może nawet, co nie?
Co?
Live.
Nie, o 12
Do pierwszej w nocy, czy do drugiej. Jak tam chcesz?
zaczniemy live'a.
No.
No to tak myślę, no tak z godzinkę, dwie, no też nie wiem.
3, dawaj.
Dobra, sprawdzimy, jak to będzie, widzowie.
<laughs> No, dobra. To już ze mną dziś, no.
Czyli jest rekrutacja. Czekaj, jest rekrutacja przez cały tydzień. Czyli za tydzień się będzie.
Nie, to za mało, hopok.
Od dzisiaj za tydzień.
Najwięcej. Daj do miesiąca.
Nie, coś ty.
To do 2 tygodni. Do końca grudnia, o. Albo do Wigilii. Jak tam chcesz.
Dobra, widzowie, od dzisiaj do Wigilii Bożego Narodzenia jest rekrutacja. No i zapraszamy na dołączacie, kto chce.
A jak nie, to nie będziemy kręcić filmików.
No. I nie będzie niespodzianki na Sylwestra.
Bo to jest, no, jak wiecie, no, marnowanie czasu, co nie?
No.
No, my też chcemy odpocząć. A tak, jak będziecie, to będziemy kręcić, co nie?
No, wiadomo. No to czyli tak, żniwa, prasowanko, zwożenie zboża, przestawienie maszyn.
O. Zwożenie. Na razie.
I będzie szósty odcinek będzie, czyli widzieliście, gdzie będziecie widzieć, znaczy się, bo jeszcze nie wciepnięty. No i, no to kto dzisiaj ze mną był?
Andrzej, na razie.
No i ja, Koksiarek 123. Wszystko będzie, a IP to jest sam, tego będzie w opisie. Na razie.
Na razie. Pa, pa.
Następnego odcinka, widzowie.